Kłaniam się Państwu raz jeszcze. Moje wystąpienie będzie miało charakter sprawozdawczy, informacyjny i sprawozdawczy. Oto, dziękuję. Oto przypomnienie idei konkursu LUMEN. Identyfikujemy i działamy na rzecz promocji najlepszych praktyk profesjonalizacji zarządzania szkołami wyższymi. No, stworzymy pewne porozumienie z profesjonalną firmą PCG Polska, dokładając do tego własne kompetencje. Mamy za sobą trzy edycje. Pierwsza pilotażowa była w 2015 roku. Wtedy jeszcze partnerem PCG, która to firma dopiero stawiała pierwsze kroki na polskim, można powiedzieć, rynku, była Fundacja Perspektywy. Wiele nas ten pilotaż nauczył. Potem w naturalny sposób, ze względu na, nazwijmy to tak, podział misji, podział ról, zróżnicowanie misji pomiędzy Perspektywami jako fundacją i Fundacją Rektorów Polskich, sprawy zarządzania, to jest obszar działania Fundacji Rektorów Polskich, więc w naturalny sposób nastąpiło porozumienie tych podmiotów w sprawie przejęcia partnerstwa merytorycznego w tym projekcie przez Fundację Rektorów Polskich i dzisiaj realizujemy to. W 2017 roku mieliśmy ten konkurs w nowej formule, konsumując doświadczenia pierwszej pilotażowej wersji. Później uznaliśmy, że trzeba co 2 lata ten konkurs robić i to była dobra decyzja, konferencje co roku, a konkurs co 2 lata. I mamy dzisiaj trzecią edycję 2019. Łatwo obliczyć, że w 2021 będzie czwarta edycja. Już się zapowiadam i zapraszam wszystkich do zgłaszania wniosków po to, żeby one gdzieś nie ginęły nam z pola widzenia. Będziemy jeszcze o tym mówić w tym wystąpieniu. Pragniemy wyróżniać osoby i zespoły, ale wskazując wyróżnioną uczelnię, czyli łączymy tutaj wyróżnianie autorów sukcesu i ich instytucji.
O przyznanie nagrody mogą ubiegać się osoby i zespoły, które realizują określone projekty i przedsięwzięcia. Regulamin precyzuje to w sposób jasny. Organizatorami są instytucje wskazane na tym slajdzie. Wyróżniamy tutaj organizatora, którym jest PCG Academia, partnera merytorycznego, którym jest fundacja, czyli podpowiadamy kwestie programowe, a partnerami są Microsoft, Pearson i Blackboard, przypisanymi do poszczególnych kategorii. Kategorie to rozwój, zarządzanie i współpraca. Rozwój to realizacja projektów i przedsięwzięć w ramach strategicznego rozwoju uczelni, czyli chodzi o projekty mające znaczenie dla strategii, dla wdrażania strategii. Zarządzanie to przede wszystkim promocja innowacyjnych metod zarządzania we wszystkich obszarach misji, a współpraca to kształtowanie relacji z interesariuszami, które obejmuje to pojęcie różne grupy osób. W każdej edycji także kapituła przyznaje, korzysta z tego prawa, trzy, zgodnie z regulaminem co najwyżej trzy, ale przyznajemy trzy nagrody specjalne za osiągnięcia, które albo wykraczają poza zakres przedmiotowy poszczególnych kategorii, albo mamy tak znakomite projekty w kategoriach, że uznajemy za właściwe przenieść zasługujący na nagrodę projekt z kategorii do nagród specjalnych i z tej możliwości, z tego uprawnienia kapituła też korzysta. To stało się też w 2019 roku, który jest tu referowany. O, jakoś się nie... O, kapituła konkursu to osoby tutaj wyświetlone. Znakomite grono osób. Przez chwilę zatrzymam ten slajd, żeby Państwo mogli zobaczyć. W każdym razie są to osoby, które mają kompetencje zarządcze, doświadczały zarządzania ważnymi instytucjami lub czynią to nadal i mają wielkie osiągnięcia w tym zakresie. A zatem jeżeli debatujemy na temat wyróżnienia osiągnięć zarządczych, to nie możemy tego czynić w gronie osób, które same nie spełniłyby wymogów kompetencyjnych. Tak została skomponowana ta kapituła.
Już się zacięło. Dobrze. Wnioski złożone w konkursie LUMEN 2019 to 74 zgłoszenia w poszczególnych kategoriach, jak Państwo widzą z tego slajdu. Mamy w rozwoju 38 wniosków, 19 we współpracy i 17 w zarządzaniu. I to, co wynika z tego slajdu, to to, że rzeczywiście uczelnie w Polsce stawiają na rozwój dzisiaj. To jest coś nowego, to jest no, jakiś trend, z którego się trzeba cieszyć. Mieliśmy 36 podmiotów, które przedstawiły wnioski. Tutaj jest podział na poszczególne typy uczelni, uczelnie publiczne, niepubliczne i jeden wniosek wpłynął z organizacji pozarządowej, co oczywiście cenimy, ale ten wniosek to dotyczy projektu realizowanego dla uczelni, w uczelni, przez uczelnię, a nie jakiegoś działania innego. Widać, że skoro nagroda jest w zakresie zarządzania, to szkoły, które mają w swojej misji kształcenie specjalistów w dziedzinie zarządzania biznesu bądź ekonomii, dominują wśród tych, co się zgłosiły. Tradycyjnie politechniki zresztą też są powiązane z tym obszarem. Na wielu politechnikach mamy wydziały zarządzania, w uniwersytetach podobnie, ale zastanawia też to, że świetne wnioski przedstawiają uczelnie medyczne, także przyrodnicze. Z niektórych uczelni otrzymaliśmy 3 lub więcej wniosków, no dużo więcej nie, ale tutaj zdecydowaliśmy się wymienić uczelnie, które złożyły właśnie, spełniają ten warunek, bo to oznacza, że tam jest duża dynamika rozwojowa, tam jest duża aktywność projektowa i trzeba te uczelnie dostrzec, zobaczyć, no, pokłonić się im. Problematykę złożonych wniosków w tym konkursie przedstawia ten slajd. Nie będę tutaj szczegółowo go omawiał, ale widzicie Państwo, że innowacje mają tutaj istotną rolę. Rzeczywiście, można tak powiedzieć, jakoś wyróżniły się. Mamy też Wśród nich innowacje dydaktyczne, innowacje zarządcze. To też jest znak czasu, to znaczy rzeczywiście w polskich uczelniach nie ma stagnacji. Być może te lata 2016-18 wyzwoliły właśnie jakąś nową energię zapoczątkowaną tymi programami zmian, które przedstawili eksperci w formie opracowań projektów trzech zespołów. Narodowy Kongres Kultury, jego obrady, tysiące uczestników. Słowem, ruch w interesie, moglibyśmy powiedzieć, to jest coś, co skłoniło do myślenia proinnowacyjnego bardziej teraz niż kiedyś. To, co chcę, zbliżając się do końca tej prezentacji, podkreślić, to wielką wagę wartości i dobrych praktyk respektowanych przez kapitułę. A zatem preferujemy przewidywalność, terminowość, przejrzystość reguł gry, respektowanie własnego regulaminu, jego zasad i wartości, które prezentujemy. Bezstronność, brak presji na kapitułę z czyjejkolwiek strony. Zdradzę Państwu, że nawet prób takiej presji nie doświadczyliśmy. Unikanie konfliktu interesów, bardzo ważna sprawa. Jeżeli uczelnia jest jakoś powiązana, wnioskująca uczelnia, bądź zespół, bądź treść projektu z naszymi działaniami, to wyłącza członka kapituły z debaty nawet na ten temat. Prace kapituły mają charakter demokratyczny, szukamy konsensusu i jesteśmy szczęśliwi, jeżeli się uda tak zakończyć pracę kapituły, że po wielkich dyskusjach, które mamy, czasem przesunięciach poszczególnych projektów, na koniec dnia powstaje pewna lista i ona jest poddana głosowaniu. Ta lista, którą będziemy dziś prezentować, zyskała jednomyślne poparcie wszystkich członków kapituły. Sięgamy oczywiście do narzędzi analitycznych. Istnieją zdefiniowane kryteria oceny merytorycznej i je przywołujemy w debacie. No i oczywiście, jeżeli jest taka potrzeba, to głosowanie rozstrzyga o wskazaniu kandydata na zwycięzcę, który potem trafia na listę wspólną i cała kapituła już w ramach konsensusu akceptuje tę listę. Tak właśnie się stało w tym roku. Nowe elementy wprowadziliśmy w ramach tej edycji trzeciej.
Podjęliśmy próbę może zainteresowania autorów statutów naszym konkursem i wpłynęły 4 wnioski związane z treścią statutów. Uznaliśmy jednak, że to jest za mało i że to jest jednak rodzaj deklaracji. Statut niewdrożony jest rodzajem deklaracji, czasami nawet ideowej, i że odstąpimy od rozpatrzenia tych wniosków o tym charakterze w 2019 roku, ale zapowiadam, że w 2021 będziemy chcieli jakoś nadać wagę i znaczenie tym wnioskom, ale nie z powodu treści statutów, tylko z powodu charakteru wdrożenia innowacyjnych rozwiązań zawartych w statutach uczelni. Być może zresztą tych rozwiązań, które trafią do statutów w nowej kadencji, ponieważ to nie było proste napisać nowy statut do nowej ustawy w tak krótkim czasie, jak to wynikało z ustawy wdrażającej, i być może nowe władze uczelni, nowi rektorzy zechcą dokonać przeglądu tak wprowadzonych statutów z datą tegoroczną, tak żeby w roku 2020 wejść w jakiś nowy proces nowelizacji statutów i jednocześnie z określeniem wdrożenia. To wdrożanie statutu i rozwiązań i regulacji byłoby wtedy podstawą tego działania. Dopuściliśmy w szerszym zakresie przyznawanie nagród ex aequo, ponieważ rzeczywiście bywa tak, że są świetne projekty, dwa, i one oba zasługują na zwycięstwo. I zaprosiliśmy też naszych nominowanych kandydatów do nagrody głównej, do nagród głównych, do przedstawienia filmów wideo w skróconej wersji do 2 minut i dzisiaj Państwo doświadczycie skutków tej zmiany. W naszym przekonaniu ona jest pozytywna, te skutki są pozytywne. Jakoś, o. To, co jeszcze oferujemy, to możliwość powtórnego zgłoszenia w kolejnej edycji konkursu wniosku, który nie uzyskał wyróżnienia w danym roku, czyli nie należał do nominowanych albo lub nagrodzonych. A to dlatego, że są takie wnioski, które polegają na wdrożeniu, na wdrażaniu, na procesie i ten proces jeszcze trwa, a jego skutki przekładają się na osiągnięcia uczelni. Ba, może projekt, wniosek zostać udoskonalony. Pojawiają się nowe okoliczności, nowe uwarunkowania, nowe sukcesy związane z tym wdrożeniem i nie ma powodu, żeby taki wniosek do nas nie wrócił. Niektóre zresztą z wniosków od razu z góry mówiliśmy w debacie, że spodziewamy się ich w roku 2021, a jeszcze sytuacja nie dojrzała, żeby je nagrodzić w 2019 roku. Więc trzeba z takimi wnioskami wracać i tak się też stało. Zgłoszono takich wniosków po naszej korespondencji do uczelni. Zgłoszono takich wniosków 19. Tak więc zapraszamy uczelnię po aktualizacji i udoskonaleniu wcześniej złożonych wniosków, które nie uzyskały wyróżnienia w tym roku, do ich przedłożenia w konkursie LUMEN 2021. To jest to, co ja chciałem Państwu zaprezentować. Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom konkursu i zapraszamy do zgłaszania wniosków czwartej edycji w roku 2021, ale przede wszystkim zapraszamy do tego, żeby ciekawe projekty realizować, które potem zostaną nagrodzone. Czyli podejmujmy inicjatywy, realizujmy projekty i przedsięwzięcia. Zauważmy, że w tych latach, o których teraz mówimy, było inaczej niż kiedyś, gdzie było masa projektów małych. Teraz raczej rząd poszedł w kierunku uruchamiania dużych projektów europejskich, więc było mniej źródeł finansowania dla projektów o mniejszym uczelnianym takim charakterze, ale to się przecież będzie też zmieniać, więc bardzo będziemy wdzięczni za to, że podejmiemy kolejne relacje o tym charakterze w roku 2021. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.